Dla mnie, jak i chyba dla większości kobiet, najważniejsze jest oczywiście dokładne oczyszczenie skóry wieczorem. To jest to, bez czego żadna kobieta nie powinna się kłaść spać, ale oczywiście czasem zdarzają nam się drobne grzeszki, ale jeżeli skóra ma odpocząć, to przede wszystkim ją trzeba dobrze oczyścić. Naszym mamom wystarczał krem Nivea, ale teraz patrząc po ofercie właśnie sklepów, tak jak tutaj znajdujemy się w Sephorze, no to w zasadzie wszystko, jak się okazuje, jest nam potrzebne. Oczywiście te zapotrzebowania skóry zmieniają się z wiekiem. Się okazuje, że później znajdujemy wiele miejsc na sobie, gdzie jeszcze są do tego kremy odpowiednie. Ze względu na to, że wykonuję taki, a nie inny zawód, to moja skóra też jest moją wizytówką, a po drugie skóra dobrze wypielęgnowana nie stwarza problemu charakteryzatorkom, bo wtedy mniej czasu spędzamy oczywiście przed lustrem i mamy więcej czasu na planie.